Drop it.
Hejka, z tej strony Drużyna Apokalipsy. Dzisiaj bardziej świątecznie, bo oczywiście troszkę żeśmy przegapili święta, bo mieliśmy jakieś tam dziadowskie zajęcia. E, więc dzisiaj dosyć, dzisiaj kreatywnie będziemy budować choinkę.
Problemy mieliśmy.
Więc zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. Ej, Andziu, gdzie ty jesteś?
Już lecę.
Chodź budować choinkę.
Idę.
Nie!
Ja będę pomp...
Powinno się zaczynać od jakiegoś świerkowego drewna. Pstryk, pstryk.
Ja mogę budować, jeżeli leci.
Tu na środku?
Tak. Ej, ale dla tego, tak choinka taka niska. Andziu, nie tak, może troszkę wyżej.
Taką!
Muniek, masz budować choinkę. No, y, oczywiście w wykonaniu Muńka choinka <laughs> wygląda całkiem inaczej, niż byście sobie to mogli wyobrażać, no ale mniejsza z tym.
<laughs> Już wam pokażę jak.
W wykonaniu Muńka to jest Dick Inka.
Dickinka.
<laughs> No bo jak to inaczej nazwać?
<laughs>
Przecież on nie robi normalnych choinek, tylko dickinki. Jingle bells, jingle bells. Ani...
Oszczędź tego widzom.
<laughs> Gdzie, o Boże, ja już czuję, że on gdzieś dickinkę buduje. Aha. Co to jest? Nie chcę wiedzieć. Nie, wiecie co? Nie chcę wiedzieć. Będę zdrowszy.
Nie, ja buduję.
Ty budujesz?
Nie.
Andziu, ja też chciałem budować choinkę.
Ty nie umiesz.
Ej, ale taką wysoką zbuduj.
No wysoką, wysoką. A jaką?
Ja patrzę, co Andzia robi. Tyn, ty, tyn, tyn.
Wysoką długą i szeroką.
Mm. Jak to będą oglądać dzieci?
Tylko zgadnij, co to jest.
Jajko.
Ik.
Zgadłem?
<laughs> Brawo, ale nie, czekaj.
<laughs>
To nie, to walne. Cho choinkę z różowej wełny walne.
Nie z różowej wełny, to będzie zbyt pedalskie. Choinki nie...
Buduj od środka.
Nie wolno tak bezcześcić świąt. Jesteś chory psychicznie.
Taką warstwę jak pierwsza.
Dlaczego taką jak pierwsza?
No bo chcesz wysoką chyba tą choinkę, nie?
Yy, no.
What?
Możesz sobie budować dyczki, ale nie choinkowe.
<laughs>
Nie choinkowe dyczki, proszę.
Czekaj.
Dlaczego wy? Aha, to i teraz co?
Teraz taka jak druga
Czyli jaka?
warstwa.
Peł, pe, peł, peł, pe, peł.
Tu, tu, tu. Tu.
<laughs> Muniek, nie, znowu gdzie ty jesteś? Już śpiewa sobie coś, to na pewno mu się podoba. Gdzie on jest?
<laughs>
Teraz to troszkę mniejsza, nie?
Mhm.
Andziu, jak ty tak świetnie budujesz choinki? Na pewno buduje świetnie choinki, bo zrobiła ostatnią choinkę na swoim e, blogu, Andzia Blogspot, tak?
Mm. Tak, ale to nie moja choinka, no ale dobra. <laughs>
Jak to nie twoja?
Mogę powiedzieć, że zapożyczona. <laughs>
Aha, dobra. Nie przyznaj się do tego.
O, kto wytniesz? <laughs>
Nie e.
Ej!
Nie e, e, e.
Ale jesteś cham.
Ej, to jest niedobre. A to jest wieża pana Kleksa, którą dokończyliśmy po odcinku, nie wiem którym. Po tym jak budowaliśmy to i to. Aha, czyli z... <laughs> po poprzednim odcinku. Wieża pana Kleksa. Magiczna wieża. Peł, peł, peł.
Reklamujesz środek na złót?
Na co? Nie! Boże. No. Jaki...
<laughs> To zatkało.
Nie, jak można coś takiego mówić przy takiej świątecznej atmosferze?
No ta muzyczka była taka.
Nie, no to jest niemożne!
Ta muzyczka taka, sorry, zmyliła mnie.
Jaka sorry muzyczka? Ej, Andzia się zapowietrzyła, nie, nie słychać jak oddycha. Nie zapomnij oddychać!
Jak zapomnę, to co? Najwyżej się uduszę. Będziesz miał świetny.
O nie, przydasz mi się jeszcze.
Mhm.
O.
What the fuck?
Propozycje jakieś?
No, Muniek, co tam, co? Pewno, że jakieś propozycje. Andziu, ja bym nie dał propozycji. Kwadracik, kwadratowa choinka.
<laughs> Podobno nie lubisz
Czego?
<laughs> tej piosenki.
Jaka kwadratowa?
Zrób mu pień, zrób, zrób mu. Zrób jej pień lepszy.
Tup, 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 tup.
Na takim kikućku stoi.
Kikuciku.
Opraw ją. <laughs>
Jak? Dlaczego taka choinka musi być na takim kikućku? Sam jesteś kikuciek. Czemu ty tak brzydko nazywasz moją choinkę? Raczej y, naszą. To Andzia buduje. Andziu. Andziu. Aha, Muniek coś liczy. Muszę go znaleźć. Czekajcie, tak będzie prościej.
A.
Moje własne.
Proszę, proszę. To jest palma do góry nogami! Palma do góry nogami! <laughs> Dlaczego budujesz palmę do góry nogami?
Nie.
<laughs> Palmę do góry nogami zbudował.
Te palce ciebie.
Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam. Och, jak przyjemnie. To zbuduj coś tu pomiędzy tym. Tu.
To czekaj, czekaj, czekaj. Takie coś? Już?
No, a jakby tak zrobić tak jak tamtą tą warstwę, tą, o. Coś takiego. Żeby to...
No, dobre by było, dobre, dobre.
Żeby to troszkę tak uładnić. Patrzcie, patrzcie państwo, co tu się dzieje. O. Teraz przepraszam, ale muszę przedłużyć pieniek, żeby był dłuższy.
Eee.
Teraz... Co? I teraz tutaj takie coś...
Daj, ja dam tutaj czubek.
Czekaj, troszkę dalej zrób ten, coś, żeby to roz... jeszcze wyższa, żeby była troszkę. No i teraz jej... Nie, czekaj, co ty robisz?
<laughs> Chciałam czubek postawić.
Czekaj, teraz dopiero...
Czubek.
Sam jesteś czubek, Muniek. Jesteś
<laughs>
Ciebie.
czubek! <laughs> Co? Z ciebie.
Ty jesteś.
A, i tak wyszło tak jak tego. Dobra, mniejsza z tym. Wow, Andziu, szalejesz. A ja mówiłem na Muńka. Aha, swastyka? Myślałem.
Plastyka.
Tak wyglądało z początku, no. A jak tam palma Muńka?
Andrzej, nie daj.
O Boż. Dobra. <laughs> I wiesz, że ja to po odcinku spalę.
Tylko to zrobisz, ja cię zabiję.
<laughs>
Nie, tak mam pomysł.
Tylko to zrobisz, ja cię przetrącę jak szczura.
Przetrącę jak szczura, nie, co za teksty. O, właśnie. Wiecie, że ten domek jest oczojebny? Zobaczcie, jaki on jest oczojebny. Tak jebny.
To jest... To zaprosiliśmy do naszego, do naszego odcinka raz y, Teletubisie.
O Boże.
I one zbudowały sobie taki domek.
No, no, Teletubisie. Jeszcze czego? To jest mój domek, a nie Teletubisiów jakichś.
<laughs>
Kij ci w życie.
A jak to wygląda? Jak Teletubiś?
No chyba ty.
Masz skina jak Teletubiś.
Mój skin jest jak Teletubiś?
Ten, ten...
O czym ty? Co ty pieprzysz? Mój skin jest bardzo piękny. Taki diamentowy.
Dwa.
O fuck.
Czego ty chcesz? Tego pięknego skina. Bi, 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 bi. To jest mister Glue dwa trzy pięć. Tu, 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 tu.
mister Typin.
Uuu, Andziu, zaszalałaś z tą gwiazdą.
<laughs>
Taka gwiazda. Andziu, co ty zrobiłaś?
Nie wiem.
Taka ładna choinka, tak ją z tego tać.
No to zrób coś.
Już, Angelino. Psztryk, psztryk, psztryk.
<laughs>
<laughs>
O co chodzi?
Daję.
Dzień dobry panu.
Dlaczego? Ja próbuję niszczyć, a to tak samo będzie. Boże, dlaczego to jest do dupy?
<laughs> O nie. Krzyż zrobiłeś.
Czekaj. To jest to jedyne szczęście mojego planu.
<laughs>
Nie, na jedno wyszło! Fucking shit, to co ma. Czemu ta oczojebna choinka taka dziwna jest? Wiem. Wiem, wiem, wiem. Albo i nie wiem. Wiem, zrób taki ten. Nie, ja buduję. Ty, co? Nie, takiego czegoś nie rób.
<laughs> What the fuck, co to było takie? Co?
<laughs>
To ja ubieram bombki.
Nieważne. To ty ubieraj bombki.
Bomb jump.
<laughs>
Ej, a jak on to będzie oglądał?
Bomb.
Czy, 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 o właśnie i teraz to. O, widzisz.
<laughs> A jeszcze gorzej.
Dobrze, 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 czekaj. No, w sumie.
O, jaka piękna gwiazda. Uuu. Dobra, bombki. Jingle bells, jingle bells, bla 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 bla.
Ale nie, czerwone?
No a jakie? Różowe? W kolorze muńka?
Ja chciałam czerwony łańcuch zrobić.
No.
To rób czerwony łańcuch. Ja będę ubierał żółte bombki, co ty na to?
O, mogą być. Albo złote. Nie wiem, nie czerwone.
Dlaczego tak? Zamieniasz wszystkie liście, najpierw wystawiałaś, a potem zamienia liście. No weźcie mnie, trzymajcie.
Nie zamieniam liści, poczekaj. Co się rzucasz, jak nie topesz podczas gwałtu?
What?
<laughs>
What? Naprawdę? Nie to wiesz, podczas gwałtu się rzuca?
Ania to już wie, jak to się robi.
To żem se nie wiedział. Jak możecie mówić takie rzeczy? Że to jest...
Eee!
Ugh.
Robi.
<laughs> Co to jest? Czy to, czy to ładnie wygląda?
Nie, nasrane od pierona jest tego. To żółte gówno tu jest niepotrzebne. A, tak swoją drogą opowiem wam kawał, który y, wczoraj mi opowiadali na chrzcinach mojej siostry. Y, przychodzi gówno do gówna i mówi: y, siema, jak się nazywasz? A to drugie mówi: sraczka. A ten drugi mówi: a, to bardzo rzadkie imię. <laughs>
Ła, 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 ła.
Ja, ja. Dlaczego się nie śmiejesz, Muniek?
Śmieję się. Ła, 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 ła.
Aha, super. Andziu, piękny łańcuch. Piękny łańcuch, Andziu. Czemu go zniszczyłaś? Chciałem już bombki ubierać.
No, przepraszam, że ci skomplikowałam tak
Zakryłaś bombkę, to jest niemożne. To jest niemożne!
Nie można, nie można, to ty jesteś.
<laughs> Oto poznajecie nowe słowa, niemożne.
Jaka ona piękna.
No, Muńku, jak sobie Muniek radzi ze swoją choinką? Obejrzmy choinkę Muńka. Tom, to, tom, to, tom, to, tom, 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 tom. Bardzo piękna.
Co tu robisz? Poszedł mi stąd!
<laughs> No. Dalej, ubieramy dalej, ubieramy dalej. Puf, dawaj następną. I dawaj następną. Banieczkę. Tak, razem two, to two, razem to, ja miałem powiedzieć, razem two tworzy. <laughs> Two tworzy. Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam.
U, u góry jest bardzo nasrane.
No właśnie, widziałem troszeczkę. Jeszcze jakieś kolory bombek, czy nie? Co?
Koloru bombkowego.
Może niebieskie? <gasps> Pięknie wyglądają niebieskie bombki, cudownie.
Nie skomentuję dobrze.
Dobrze.
Co tam mówicie?
Yy, nic.
Że Muniek jest.
No.
Andziu, mów za siebie.
<laughs>
Y, y, co tam mówimy? No co mówimy?
Że co? Że jakieś mushroomy coś? Jaki rum?
Mushroom to z ciebie. Mushroom to z ciebie jest.
Wiesz co?
Co, Andziu?
Muniek ma ładniejszego. Ładniejszą choinkę. <laughs>
Hańba ci, Andziu. Nie no, hańba ci, no.
<laughs> Ale...
Ale na tej choince jest nasrane. Dobra, a teraz robimy
Na stronę.
piękne F jeden.
Choinkę zrobił.
Co ja robię? F jeden. Piękny taki ujęcia choinki. Tam, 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 tam. Jaka piękna choinka. A teraz choinka Muńka. Tu, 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 tu. <laughs> A teraz nasza tam, ta, tam, tam, ta, tam. A teraz Muńka. Tu, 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 tu. <laughs> Ej, dobra, skończyliśmy choinkę. Dzięki za uwagę. Gdzieście są?
Ja jeszcze nie skończyłem swojej.
Może pomożemy jej... Ej, Andzia, pomożemy mu ją spalić, co?
Nie, nie.
Chodź, chodź, Andzia, chodź, Andzia. Bierz, bierz sobie zapalniczkę. Gdzie jesteś, Andzia? Andzia.
Nie wolno.
Nie wiem, gdzie jestem, ale coś tam robię.
Czemu mu pomagasz?
O nie, gluć. O nie. To podpalisz, to idę do twojej od razu.
Dobra, to ja ci pomogę bombki stawiać. Co ty na to?
Mam zamiar inne bombki stawiać.
<laughs> No to dobra, Muniek, to stawiaj inne bombki.
Aha!
O nie.
T N T mam zamiar postawić.
<laughs>
Czekajcie, zrobimy piękne bombki. Wspaniałe bombki. Bombeczki. To są świeczki, ludzie, jak coś.
<laughs>
<laughs> Bo wy sobie tu będziecie myśleć nie wiadomo co, a to są tylko świeczki. <laughs> Jezus, jak to wygląda. O Boziu, co za człowiek to wymyślił.
No, raczej niezbyt mądry. Patrzę na ciebie.
Ej, patrzymy jeszcze tutaj. Walniemy mu świeczkę.
Adrianie, twoje są dłuższe.
No bo powinny być świeczki dłuższe, nie takie króciutkie.
Twoje się wypaliły. <laughs>
<laughs>
No, twoja świeczka jest mała, Andziu. E, twoje świeczki.
No.
Co ja mówię?
Świeczuszki. O, teraz zrób screenshota.
<laughs>
<laughs> Świąteczna choinka.
Świąteczna choinka Muńka. Muniek browar kropka p l.
To ja.
<laughs> Jego wspaniała świąteczna choinka. Tak, to jest to. Czekajcie, jeszcze bombki damy.
T N T.
Aha, bombki.
Aha, bombki z T N T. No.
Nie!
Nie z T N T?
To może jednak z T N T.
Nie.
To jakie? Niebieskie?
Nie wiem. Albo z tego. Z Glowstone'a.
Bombki się nie świecą, Muniek. Zrób mu gwiazdę, Andzia.
O nie, o nie, o nie, teraz idę spalić waszą.
Nie, co wy robicie, Andzia? Nie! Nie zapalaj dików! Nie! Muniek, ja ją gaszę.
Yy,
Ja zgasiłem, Muniek. Andzia, nie podpalaj tego.
Ty co?
Zgasiłem ją.
Przecież mówiliście, że to są świeczki, to chciałam je zapalić.
Co? Proszę, proszę ją naprawić. Ją naprawić.
Myślałem, że spaliłaś.
No i bardzo.
Łeś. Ej, weź Andzia, zrób a Muńkowi ten. Co robisz? Nie rób tak. Siutki się nie palą. Świeczki, nie siutki. Ej, weźcie, zróbcie gwiazdę. Gwiazdę! Bo już trzeba będzie kończyć, słyszycie?
Nie, bo taka niesymetryczna ta choinka jakaś.
Trudno. I tak kończymy.
Nie, bo się później nie rozpali i tyle będzie.
No to się rozwali, jak się nie spali.
Rozwal.
Czemu ta bańka jest tak do dupy?
Widzicie, jaką piękną choineczkę walnę? Ale właśnie taką taką maluśką. Taką wielką choinkę.
To co, mogę zapalać te świeczki?
Czekaj.
No zapal, zapal.
Czekaj, czekaj, ja zrobię gwiazdę i kończymy.
Zapal.
Andziu!
Znaczy, ej, za... o fajnie, to ja też zapalam waszą.
Nie! Naszej nie, bo nasza będzie na, na odcinkach jeszcze. Andzia, nie zapalaj jego choinki, cholera jasna.
Za...
Psuje ci w głowie?
Nie, nie, ja, ja zapalam waszą.
Nie, Andzia! Jesteś po... Pieprzy się?
Tak!
Ja zapalam waszą, już, już połowy choinki nie ma.
Nie, bo już gasimy twoją.
Proszę.
Zostaw tamtą...
Za późno, już, to, już tego nie ugaszę, już, już, już nie ma jej.
Ja ja zrobię.
Jak zobaczę i że się pali, to cię kurna zabiję. No.
<laughs> No.
Fuck yeah, Muniek.
Wiem co walnę. Glowstone'a.
Andzia, no co ty robisz?
No przecież nie zapalam!
To skąd się wziął ten ogień?
Muniek!
Andziu, motherfucker!
<laughs> Andziu, motherfucker, ładnie ci pojechał.
Tu.
Dobrze, że nie znam angielskiego.
Czekaj, zrobię taką kulkę. O, i teraz tutaj. Kapołka. <laughs>
Piękna gwiazda, piękna choinka Muńka. Tam, to, tam, tam, to, tam, tam, to, tam, tam. Dobra, chodźcie, kończymy przy naszej ładnej choince. <laughs> Słyszycie, gdzie jest, jesteście?
Przy naszej choince.
Tak. Dobra.
To wygląda jak... Zgadnijcie, jak to wygląda to.
Ble. Jak co?
To się powinno jeszcze tu jednego klocka, tu jednego klocka i tu jednego klocka. To już jest...
Dobra.
No i elegancko, Muńku.
Słyszycie? Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że wam się budowanie choinek spodobało. Sorki, że na kreatywnym, ale nam się nie chciało na kreatywnym. Więc... Yy, co ty robisz, Muniek?
<laughs>
To się dookoła ciebie.
E, więc na razie cześć!
Cześć.
Andrzej, nie podpalaj tej choinki! Cześć!
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright.